Cześć, z tej strony Remek. Witam Was w Budwie. Mamy piątek, 12 marca 2021 roku. Tak jak mówiłem, witam Was w Budwie, miejscowości w Czarnogórze. Choć dzisiaj jest piątek, tak naprawdę ta podróż zaczęła się już w poniedziałek, ponieważ to właśnie w poniedziałek, 8 marca, ja razem z Natalią, Jędrzejem, Eweliną oraz Karoliną wyruszyliśmy spod Łodzi, z miejscowości Majówka, do Czarnogóry. Tylko że, tak jak mówiłem, to nie jest pierwszy dzień nasz w Czarnogórze, ponieważ wcześniej stacjonowaliśmy w Kolasinie. Jest to miejscowość w północnej części kraju, gdzie jest trochę wyżej, więc tam mieliśmy troszeczkę bardziej zimowy klimat, z którego skorzystaliśmy. Możecie więc zapytać, dlaczego nie ma materiałów z wcześniejszych dni. No nie ma tych materiałów, ponieważ nie wiedziałem do końca, co będę robił, w jaki sposób chcę cokolwiek tutaj rejestrować, o ile w ogóle chcę rejestrować, no ale okazało się, że chcę. Więc zastanawiałem się tak naprawdę nad pomysłem, nad formą. Poza tym kwestia pierwsza, w samym Kolasinie, tam gdzie siedzieliśmy u Iwany i Swanka z EcoTours, mieliśmy tyle do robienia, tyle było rzeczy, że po prostu nie szło tam mieć czasu za dużo na przemyślenia, a już tym bardziej na nagrywanie. Druga kwestia, no to jest Natalia i Jędrzej, czyli prowadzący stronę chwala.pl, czyli blog o Czarnogórze. Oni tutaj już mieszkają od tamtego roku, tak na stałe, wiedzą dużo więcej o Czarnogórze i bardzo mocno, bardzo intensywnie prowadzą obecnie bloga. Natalia w ogóle mnóstwo czasu spędza na Instagramie i macie tam mnóstwo materiałów, więc zastanawiałem się, czy tego nie dublować przypadkiem, no bo przecież oni się znają lepiej na Czarnogórze i wszystkim, co jest z tym związane. No ale stwierdziłem, że robię swoje, więc zrobię coś po swojemu. I postanowiłem, że zrobię to właśnie od dzisiaj, czyli od momentu, kiedy docieramy do Budwy, czyli piątek, 12 marca.
Słuchajcie, dzisiaj nie będę też dużo nagrywał, ponieważ przede wszystkim sprzęt, tam baterie się rozładowują, moje jest też trochę rozładowane. Mamy godzinę w pół do dziewiątej, więc na razie na dzisiaj to tyle. Szczegóły więcej, jeżeli chodzi o to wszystko, przedstawię Wam jutro. Strzała. Słuchajcie, moi mili, jest ranek, jest dokładnie rzecz biorąc w tym momencie 7:40, co oznacza, że no tak od prawie godziny nie śpię. I trochę tu się ogarniałem, troszeczkę się rozbudzałem. No i jedną z tych rzeczy w trakcie rozbudzania było przyglądanie się widoczkom. Chyba zaraz będę musiał iść na jakieś zakupy, bo jedyne co mam tak naprawdę w kwestii żywieniowej to to ptasie mleczko, które przywiozłem, żeby komuś tam może dać, podarować. No piwko, miksićko dwulitrowe, dwa opakowania sera, które kupiłem dla Natalii i Jędrzeja. I jeszcze tutaj oczywiście najważniejsza rzecz, nasze dobro narodowe żubrówko z trawką. Tak więc wszystko wskazuje na to, że będę musiał iść na zakupy, co właśnie uczynię. To jest stoisko, gdzie można znaleźć czaj, czyli coś, co na nasze można przetłumaczyć jako herbata. Tylko że w większości przypadków to są różne mieszanki ziół, na przykład jakiś rumianek, mięta i tak dalej. I niewiele jest takiej faktycznie herbaty. No to najbliższe jest prawdy. Czarny czaj i zielony czaj. Powiem wam, że tego mi brakowało. Jest powietrze takie mocno wilgotne. Nie jest jakoś mega super ciepło, ale jest na pewno kilkanaście stopni. No i czuć, że niedaleko jest duży zbiornik wodny ze słoną wodą. Naprawdę przyjemne powietrze. Słuchajcie, właśnie padłem ofiarą jednej ze sztuczek marketingowych, ponieważ przyjrzyjcie się tej herbacie, widzicie? Wygląda trochę jak Lipton, zieleni czaj, zielona herbata, tylko że jak przyjrzymy się bliżej, to to jest Plantago, a nie jakiś tam Lipton. Także trzeba dokładnie patrzeć na to, co się kupuje. Przynajmniej kawę dostałem taką, jaką chciałem. Znaczy, no nie jest do końca taka, jaka chciałem, ale jako że chce mi się napić kawy, a nie widziałem tam niczego dla siebie za bardzo innego specjalnie, więc stwierdziłem, że pójdę przynajmniej w to, co znam. Dlatego Neska 3 w 1 Rich Aroma. A, no i banany jeszcze kupiłem.
Jest 8:30. Umówiłem się z resztą mojej ekipy na 9:15 na to, żeby zejść gdzieś tutaj na śniadanie, więc zostało 45 minut. Wykorzystam w tym momencie ten czas na to, żeby się trochę zrelaksować i zobaczyć, co w świecie słychać. Chociaż sprawdzanie, co w świecie słychać, może nie mieć wiele wspólnego z relaksem. Słuchajcie, jest godzina 19:15. Dzisiaj jest sobota, 13 marca. Było to tak, najpierw poszliśmy na śniadanie do tutaj restauracji apartamentowej, w której mieszkamy, żeby coś zjeść. Potem wyszliśmy teoretycznie tylko na chwilę, żeby troszeczkę pozwiedzać Budwę, ale skończyło się to tak, że wróciliśmy z powrotem, było przed godziną 17, więc troszeczkę czasu było, obeszliśmy Budwę tak naprawdę wzdłuż linii brzegowej, prawie że do końca. Poszliśmy też troszeczkę w głąb miasta, tam gdzie jest mniej turystycznie, więc pozwiedzaliśmy Budwę, no można powiedzieć niemalże wzdłuż i wszerz. Było bardzo fajnie, przyjemnie, bo słoneczko wyszło, było dość ciepło, było przyjemnie. Po drodze spotkaliśmy parę znajomych, parę osób znajomych, Natalii i Jędrzeja. Jedyny minus tak naprawdę tego jest taki, że no niestety żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy. Mamy pandemię koronawirusa, która dosięgnęła też oczywiście Czarnogórę. No i na ten moment wszelkie takie miejsca, gdzie normalnie się idzie, będąc na wypoczynku, na wakacjach, czy jakieś restauracje, kawiarnie i tak dalej, są zamknięte, ale krążą plotki podobno, że w związku z tym, że w samej Budwie spada liczba zachorowań, że jest duże prawdopodobieństwo, że w przyszłym tygodniu będzie troszkę poluzowania, jeżeli chodzi o restrykcje. No i być może właśnie restauracje chociażby będą otwarte, więc trzymajmy się tego, trzymajmy się tej dobrej myśli.
A, jeszcze a propos Kolasina, o którym wcześniej wspominałem. Powiedziałem wam, że nie mam stamtąd żadnych nagrań, co jest no nie do końca prawdą, ponieważ nagrania oczywiście mam stamtąd, tylko nie mam takich nagrań, w których, tak jak teraz, mówię do was do kamery, ponieważ tak jak mówiłem, nie wiedziałem, co będę robił, czy będę chciał w ogóle coś takiego robić, no ale stwierdziłem, że będę coś takiego robił, ponieważ chcę to zrobić. No i to dla mnie wystarczyło. Tak jak mówiłem, no, nagrania jakieś z tego są. Nie wiem, czy mówiłem, ale w każdym <laughs> razie mówię, że nagrania z tego są. Właśnie teraz wam puszczę jakąś przebitkę, jakiś kolaż z tego, co tam się działo, a działo się naprawdę dość dużo, bo byliśmy na stoku narciarskim, wcześniej byliśmy też na snowshoeingu, czyli po polsku chodzenie z rakietami śnieżnymi, lub też po tutejszemu to jest chodzenie na kripljama. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. Więc było co robić. Iwana i Swanko, czyli osoby odpowiedzialne za EcoTours, no dbały o to, żebyśmy cały czas mieli coś do robienia, żebyśmy się nie nudzili i było naprawdę mnóstwo rzeczy do zrobienia. Cały czas coś się działo i tak naprawdę nie miałem nawet czasu, żeby przemyśleć, czy chcę nagrywać to w ten sposób, tak jak teraz. No i stwierdziłem, że nagram to właśnie tak jak teraz. Więc teraz jesteśmy w Budwie. Będzie troszeczkę też się działo. Myślę, że będzie troszeczkę spokojniej, ale to nie znaczy, że będzie kompletnie spokój, bo tutaj też jest co nagrywać, jest co pokazać, więc będzie na pewno się działo. Kolejny odcinek, nie wiem kiedy, zobaczymy, jaka będzie intensywność zwiedzania tutaj, na co nas zabierze Natalia z Jędrzejem, ale jestem przekonany, że będzie ciekawie. Także ciao!